Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Tym razem mamy wróżenie z fusów z osobą, która chyba jest zapomniana na tym kanale, chociaż zapraszam na jego analizy techniczne. Jest to Benjamin Cowen. Na pewno ma więcej subskrypcji niż CryptoCrew. CryptoCrew jest takim, wiecie, analitykiem, który pokazuje nam wszystkie strony wykresów. Widzi coś pozytywnego, zrobi audycję. Widzi coś negatywnego, zrobi audycję. I wydaje mi się, że pomaga nam to na przykład przy tych październikowych świecach, żeby opowiedzieć historię na wykresie. I wiele osób tutaj porównuje, tak jak w komentarzu gdzieś tutaj miałem, gdzie to jest. Chwila, chwila. Wszystko pięknie, wszystko ładnie, mówi Tylda. Gdzie jest pierwsza bańka na 32 dolarach na tym wykresie? O pierwszym wzroście razy 1000 do 1 dolara nie wspomnę. Należy również pamiętać, co wywołało szybki wzrost z 40 styczeń do 260 dolarów w kwietniu. Zajęcie pieniędzy przez cypryjskie banki powyżej 100 tysięcy euro oraz opodatkowanie wszystkich depozytów i powtórka jesienią na większą skalę. Od 2016 roku banki w Polsce mogą zrobić to samo. No i tutaj mamy dodanie do analizy technicznej. Ja też bym mógł tutaj dodać wiele. Na przykład, kiedy stablecoiny są dodrukowane, wtedy mamy wzrosty i już uciekać od tego, czy Tether pompuje, czy nie pompuje. Po prostu analogicznie wiemy, że pozytywnie jest skorelowany Bitcoin co do dodruku również stablecoinów, ale nie dodaję tego specjalnie, bo tu mamy czyste wykresy i Tylda, wszystko pięknie, wszystko ładnie, ale analiza techniczna o CryptoCrew polega tylko na wykresie. Także dodanie jakichś innych rzeczy, o których wiele razy mówił, już chyba teraz nie przypomina, że to jest tylko to, co widzi na wykresie. Żadne te informacje dodatkowe, a fajnie jest dowiedzieć się od Was właśnie tych dodatkowych informacji. Także no, po prostu czysta analiza. Tu przejdźmy dzisiaj w bardzo krótkiej 9-minutowej audycji Bitcoin Hold the Line, czyli utrzymaj ten poziom, utrzymaj fason i będzie dobrze. Dlaczego? Przetłumaczmy.
So as we wrap up September,
Już jesteśmy blisko końca września, możemy go podsumować.
today is the last day of September.
Jest to ostatni dzień września.
We've talked at length of how Bitcoin tends to not do so well
I mówiliśmy o tym często, że wrzesień nie jest tym miesiącem, w którym Bitcoin najczęściej radził sobie świetnie. Były wyjątki w tych 10 latach, czy tam no 10, bo pierwsza cena pojawiła się, o ile dobrze pamiętam, 2009-2010 rok. Także w tych 10 latach
in September. Okay, we've seen this many, many times by Bitcoin.
And over the last several weeks, since early September, not necessarily the beginning of September, but since early September,
I przez ostatnie tygodnie, od początku września,
Bitcoin has experienced about an 18 or 19% drop.
mieliśmy spadek 18%.
Okay, so it hasn't really been the best month for Bitcoin.
Także nie był to za dobry miesiąc dla Bitcoina.
If you just look at monthly candles, we know
Jeżeli spojrzymy na miesięczne świece,
that Bitcoin is down around 8.4%. Again, on
tutaj mamy około 8% gdzieś średnią spadku.
average, Bitcoin loses 6% in September.
A średnia jeszcze taka dodatkowa to jest 6%, jeżeli weźmiemy tutaj wszystkie te rzeczy, które się działy we wrześniu. 6% średnia ogólna spadków Bitcoina.
But one of the things we've said is that before we had this move above the bull market support band in August, we said, all right, guys,
I wcześniej mówiliśmy, zanim mieliśmy wzrost powyżej tej właśnie zony czy strefy wsparcia w sierpniu
we want to get this move above the bull market support band.
i mówiliśmy, że chcemy mieć właśnie tą linię wsparcia na właśnie tym, co się tutaj dzieje.
And then the most bullish scenario that we could imagine that is realistic, of course, is to come back down and test it as
I mówiliśmy o tym, że realistycznym by było, żeby wyjść poza tą linię wsparcia na tym support bandzie i jeszcze raz ją testować.
support, okay? Now, this is just simply the most bullish scenario that's realistic, and it
I to jest jeden z najbardziej byczych scenariuszy,
always has been, because again, going straight up without actually coming back to test the bull market support
bo samo pójście w górę bez żadnych testów, powiedzmy, linii wsparcia, czy tak jak tutaj mamy support band, jak on tutaj mówi, nie jest zdrowe dla ceny Bitcoina.
band is usually not a good thing, because it just doesn't, a lot of times you really don't know if it has really the energy that it needs to go put a new all-time highs, much less $100,000. But by going back down and holding it as support,
Ale zejście na dół do tej linii wsparcia i utrzymanie jej jako linii wsparcia,
then it would provide a level of confidence to
wtedy daje nam to pewną pewność,
the market that it would not have had it just
której byśmy nie mieli, gdybyśmy tylko szli w górę, bez testowania tych granic.
continued to go up in the short term, okay? So we are currently in our fourth week of Bitcoin trying to hold the line.
Jesteśmy teraz w czwartym tygodniu, gdzie Bitcoin próbuje utrzymać tą linię.
The first week was back in early September.
Pierwsza z nich była na początku września.
The second week was September 13th,
Potem 13 września również na tej świecy tygodniowej.
September 20th, this week of September 27th.
20 również. I teraz jesteśmy w tygodniu 27, także świeca zamknie się pod koniec tego tygodnia.
You know, it's entirely possible that when we get to a new weekly open,
Jest to bardzo prawdopodobne, jeżeli dojdziemy do kolejnego otwarcia nowej świecy, będziemy testować jeszcze raz.
we'll be testing it again for the fifth week in a row.
W piątym tygodniu pod rząd.
Remember, I always said, no successful test of the 20-week ever feels like you're going to hold it. Okay, it never feels like it. And it'll be interesting to see what happens over the next few weeks. Now, of course, there still is a chance that we could fall below the bull market support band. I
Jest szansa oczywiście, że możemy spaść poniżej tej linii wsparcia. Będzie to ciekawe, żeby zaobserwować to.
don't want to give the impression that we can't and that we're completely out of the woods. But in my
Nie chciałbym dać wam impresji, a bardziej takiego wrażenia, że już jesteśmy poza lasem, wyszliśmy na łąkę, opalamy się z ceną Bitcoina. Nie, nie, nie o to tutaj chodzi.
experience, the longer you go holding it,
Im więcej będziemy ją utrzymywać,
your odds generally go up, right?
z doświadczenia wiem, że szanse są bardziej prowzrostowe, jeżeli będziemy dalej utrzymywać tą linię.
Your odds are increasing if you can continue to hold it week after week after week. And again, this is one of those things that you should not take my word for it.
I to są jedne z rzeczy, których nie powinieneś brać tylko mojego rozeznania i tylko mojego doświadczenia, czy mojego przedstawienia sytuacji.
Let's just go look and see maybe if I've missed something.
Powinieneś zobaczyć również, czy ja na przykład czegoś nie dopatrzyłem.
So over here was the last time in
Ostatnim razem, kiedy byliśmy w takiej granicy, to było 31 sierpnia 2020,
August where we held it as support, and
kiedy utrzymaliśmy to jako linię wsparcia.
we held it as support week 1, 2, 3, 4, 5, sort of on 6. I mean, we're within like 1 or 2 percentage points of it,
5 tygodni, bardzo podobnie jak teraz, testowaliśmy, na szóstej wyszliśmy w górę.
and then we continue to go up. Okay, so 6 weeks in a row, and it never felt like we were going to hold it. <laughs> I mean, if you
I raczej wtedy nie wydawało nam się też, że utrzymamy tą linię.
guys remember back at the time, again, everyone was calling for Bitcoin to go back down
I wtedy każdy już mówił o tym, że Bitcoin idzie w dół do niższych rejonów.
to much lower prices. Maybe not everyone, but a lot of people were calling for it to go down to much lower prices. And we said, you know,
Pamiętam, wtedy oglądaliśmy chyba Krypto, który mówił o 10 250, tak? 10 tysięcy, około 500 dolarów, gdzie będzie bardziej pewny, że jeżeli przełamiemy tą granicę, to możemy iść dużo, dużo wyżej. Jedna z jego analiz oczywiście, nie każda.
hey, they could be right, right? They could be right, and I'm sure there exists a universe somewhere where we dropped below it,
I pewnie gdzieś jest jakaś historia, że spadliśmy poniżej na tym wykresie
and we continued to just move sideways for a
i kontynuowaliśmy gdzieś pójście bokiem przez dłuższy czas.
while before ultimately getting back on our feet. Well, that's not what happened, right? It's not what happened. And Bitcoin ultimately went on
Ale to nie wydarzyło się w 2020 roku i Bitcoin wtedy kontynuował swoje wzrosty.
a parabolic rally, right?
So then today, we're currently in week 4. Now,
Teraz jesteśmy w tygodniu czwartym.
what are some times when we didn't hold it? Well, when we didn't hold it in May, we just fell straight through it. I mean, there
I co się dzieje, kiedy nie utrzymamy? No możemy sobie spojrzeć na maj, kiedy tak się stało i od razu zlecieliśmy dużo, dużo niżej.
was no test of it. It was just we fell down to it one week, and then the next week we fell below. So there was no really long test of the bull market support band. It's not like we looked at this for 4 weeks straight or 6 weeks. We didn't. We came down to it, and then it was gone, right?
Także widzieliśmy, że spadliśmy w jednym tygodniu gdzieś poniżej tej linii wsparcia, a drugi tydzień był jeszcze bardziej sromotny, bo spadliśmy gdzieś do okolic 29 tysięcy, tak? Pierwsza była gdzieś w granicach 50, tydzień po tygodniu. Wtedy chyba tam zaczęły się pierwsze te informacje o Chinach, ale no dobra, nie dodaję tutaj informacji różnych innych, żeby nie mylić tego, co się dzieje na wykresach, tak? Bo wiadomo, można sobie połączyć to z tym, co się dzieje na wykresach, ale znamy tą historię, więc już tutaj uciekam od tych informacji dodatkowych, jeżeli chodzi o łączenie kropek z newsami. Tu mamy wykres, tak samo przekazany.
We were just below it immediately. If we go back even further to March, a similar scenario, February, late February, and then
Mamy też późny luty, tak?
we came down
2020. Zeszliśmy poniżej tej linii.
to it, and then the following week we closed below it, and then
I kolejny tydzień spadliśmy poniżej, a kolejny to już był, wiadomo, duży, duży spadek w marcu.
the following week after that we
I też można donieść newsy. Dlaczego w marcu? Covidowe newsy.
closed even much further below it. So again, this was on the first test we failed. On
I to był nasz pierwszy test, który niestety był nieudany.
the first test, we moved below it. The first one took us down to the 20-week. The second one took us below it. On this one, maybe you could argue there was some tests going on in here, but we really didn't get to the bull market support band until September 16th. And then on September 23rd,
I tutaj w 2019 też mieliśmy testowanie. Gdzieś do września też spadliśmy poniżej oczywiście. Jeszcze były próby odbicia się,
the week of September 23rd, that is when we in fact fell below it.
ale też spadliśmy poniżej.
Okay, so this one, technically speaking, we had on the second week we fell below. This one, technically speaking, on the second week we fell below.
Także technicznie, kiedy jesteśmy niezadowoleni, a bardziej cena bitcoina spada poniżej, to najczęściej w trzecim tygodniu, on tutaj mówi, tak? Trzecim?
This one we had 6 weeks that held as support in a row, and we ultimately held it as support,
Kolejnym okresem było 6 tygodni linii wsparcia i wyszliśmy wyżej,
and we didn't test it for like 6 months straight.
gdzie nie testowaliśmy tej linii przez przynajmniej 6 miesięcy.
Or more than 6. I mean, from October until May.
Od października do maja.
This one fell below on the second candle. So
A ta spadła na drugiej świecy.
technically speaking, so 1 to the 21 to 1 down to the 21 week EMA. The second one took
Chodzi tutaj o 21 EMA, tak? On tutaj pokazuje 21 Week EMA i 21 SMA tutaj są dodane.
us below. This one was down to the 20 week. The second one took us below. This one was down to the 20 week. The second one took us below. The only one that held as support was the one that actually, you know, <laughs> we had 6 candles in a row
Jedyne, które utrzymały wsparcie wtedy, to te, które przez 6 tygodni walczyły z tymi granicami i nie zeszły gdzieś tutaj. Można to porównać do ruchomego pola albo bagna, o którym mówił CryptoCrew z jego analizy Gaussian Channel.
holding it out as support. And if you go back even further, to the beginning of this bull market, this one was
Jeżeli cofniemy się do początku 2016 roku, nawet końcówki 2015,
a long test of it,
mieliśmy bardzo długi test tych linii.
right? A really long test. This one was a fairly long test as well.
I tak samo tutaj w październiku 2016.
And then after that, we got fairly short tests, but we actually ultimately held it as support, but this was much
I widzimy za każdym razem, wtedy mówiliśmy właśnie o tych 2017 roku, że bardzo często były te korekty, tak, które testowały te granice. Jedna czy dwie audycje zrobiliśmy na ten temat, które mówiły właśnie o korektach w 2017 roku, gdzie no, widzimy, że ten wzrost nie testował aż tak granic jak tamte okresy z 2017, dlatego miejmy nadzieję, że ten 2013 rok może się powtórzy.
later on in the cycle, and ultimately we failed to hold it. And here you can see we actually failed to hold it. It was the third time. The first one took us to the 20 week. The
I tutaj widzimy, że w styczniu 2018 mieliśmy też test. Pierwszy zniósł nas do 20 week, tej niższego rejonu. Drugi jeszcze utrzymał, wyszedł w górę, ale trzeci spowodował kolejne niższe spadki. Na trzecim tygodniu przełamaliśmy tą granicę.
second one took us to the 21 week. The third one took us below. So what this is all meaning, you know, is that the longer we go,
I co to oznacza? Im dłużej jesteśmy w tych gdzieś granicach,
without falling below it,
bez spadnięcia poniżej tych rejonów,
I think there would be some reason to get a little bit optimistic.
będzie to powodem, żeby być optymistycznym.
Now, I'm not saying by any stretch of the imagination that we have to hold it,
I nie mówię, że musimy to utrzymać,
but what I would say, and I said this a month ago,
ale to samo, co powiedziałem miesiąc temu.
is that we'll never feel like, it never feels like we're going to hold it. There's always
Nigdy raczej wcześniej tak się działo, żeby my byśmy byli przekonani w tym momencie, że okej, mamy uczucie, czy poczucie, jak to mówi Mr. Jackowski, że będziemy utrzymywać to, raczej będziemy spadać. Wszyscy myślą, że ej, nie, to się nie utrzyma.
going to be a majority of People calling for lower prices. And
I dlatego jeżeli większość ludzi mówi teraz o spadkach,
of course, they're sometimes right, right? They're definitely sometimes right.
i oczywiście czasami mają rację, tak?
We've seen it fall below before.
Mieliśmy spadki poniżej,
However, the good news is that so far we're holding the line, right?
ale dobra wiadomość jest taka, że utrzymujemy te właśnie granice.
We're holding the damn line. And we're currently in our fourth week of doing so.
Jesteśmy w czwartym tygodniu tego.
Now, some people might say, every test is weakening the line,
Niektórzy powiedzą inną teorię, że każdy test, można powiedzieć, osłabia tą granicę.
right? It weakens the line. And every time we go down to it, it weakens it just a little bit more, a little bit more, a little bit more. Well, on the contrary, I would also say that a continued test of it and the fact that we keep getting pushed back up shows that there actually is a
Ale żeby temu zaprzeczyć może z jednej strony, to to, że za każdym razem, kiedy odpieramy te ceny i mamy wyskok w górę,
lot of buying pressure at
mamy też dużo tej presji zakupowej w tych granicach.
these levels. You know, it's not like that you have wimpy bulls camping out at the 20 week. You have some bulls with some powder to spend,
Więc mamy dużo byków gdzieś w tych granicach, którym zależy na tym, żeby wykupić te rejony
and they're spending it, right? They're spending it.
i tracą na to swoje fiaty czy stablecoiny, cokolwiek.
And they in fact are trying to get Bitcoin to hold the
I chcą, żeby utrzymać te rejony, przynajmniej cenowe.
line, all right?
Nie wiemy, czy te same wykresy oglądają, ale przynajmniej cenowe.
Now, the good news for us is that the 20-week SMA should start turning up relatively soon. Within 1 to 2 weeks, we'll see
Więc ta granica również powinna wzrastać, tak? Także jeżeli byśmy chcieli utrzymywać te granice, to to też będzie za chwilę prowzrostowe. Ten cały korytarz, można to powiedzieć, ta strefa będzie już wzrastała,
it level off and start moving up.
bo zielona przekroczyła czerwoną, tak? I widzimy, że teraz będzie raczej prowzrostowo. Mieliśmy spadek tutaj, przekroczenie w przeciwnym kierunku, gdzieś w kwietniu, w maju, a tutaj mamy po prostu drugą stronę.
Okay, so we have that to look forward to. So as long as Bitcoin can hold the line up here,
Jak tylko Bitcoin będzie utrzymywał te rejony,
then the 20-week SMA should
także 20 week SMA będzie na tym dolnym rejonie, będzie też no, szła już w górę.
start to turn over and roll back up. And if that's the case, it's even better because then we can
Jeżeli to jest oczywiście to, co się wydarzy, to to jest jeszcze lepsze,
hold the 20-week as we're moving up, which
żeby utrzymywać tę cenę w prowzrostowych tych właśnie tutaj strefach.
I think is better than holding it as we're moving down. No one wants to chase the 20-week down,
Nikt nie chce, żeby to było przecięcie w dół.
right? You don't want to keep chasing it down because
Nie chcemy cały czas gdzieś tam ją testować.
a few weeks ago, the 20-week is on September 6th was at 42K.
Parę tygodni temu to było 42 tysiące, pamiętajmy.
Now the 20-week is at 40.5K.
Teraz 20 week jest na 40 500. Widzimy, jak zostało to ostatnio odparte. Gdzieś 40... Gdzie ja to tutaj to miałem na boku? A dobra, gdzieś 40 800 chyba spadliśmy, 40 700.
You don't want to just keep chasing it down forever. You'd like for it to turn over and start to roll up. That way you can hold it as support as it's moving higher.
So we'll continue to keep a close eye on this.
Także będziemy kontynuować i obserwować to, co się dzieje tutaj.
Bitcoin is now in its fourth week
Bitcoin jest w czwartym tygodniu testu
of holding the line. The
utrzymywania tych poziomów.
last test back last year was about 6 weeks, okay? And it lasted from the very
W zeszłym roku gdzieś w tych okolicach testowaliśmy 6 tygodni.
first, the last day of August is when it started, but really it was mostly September going into early October is what happened last year. This time it's that first week of September, so
Wtedy było to wrzesień, październik. Teraz mamy pierwszy tydzień września, troszeczkę wcześniej już testowaliśmy.
maybe getting into the second week that had the first test, and now we are in fact in the week that will take us into October. Okay, so the next week, assuming we're still trading at around, somewhere between say 40 to 44K, somewhere in that region,
Także jeżeli będziemy w następnym gdzieś tygodniu w granicach 44-45 tysięcy,
it's still going to look like we're testing the bull market
wtedy też będziemy wyglądać jako testowi <laughs> tutaj na tych granicach, bo to będzie prowzrostowa linia, tak? To, co jest teraz na 43 200, może być 44 w przyszłym tygodniu.
support band. Okay, so keep that in mind. It looks like at the very least we'll have a fifth week that'll be somewhat around it within a couple
I pewnie piąty tydzień gdzieś będzie tutaj w granicach tej linii.
percentage points, unless we just get a crazy pump here
Chyba że okaże się, że będzie szalona pompa na Bitcoinie
in the next few days.
w przeciągu kolejnych paru dni.
We should be having a fifth week
Musimy mieć piąty tydzień jeszcze,
at the very least that's testing the bull market support band.
który będzie testował właśnie te granice.
So far, the bulls have held the line.
Do tej pory byki utrzymały tę linię.
So far, we have held the line.
Także widzimy, co się dzieje od Benjiego Cowena. Dzięki za wszystko, życzę wspaniałego dnia, no i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.